Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam prezent, jaki dostałam na gwiazdkę, więc zaczynamy. Pierwszy prezent to będzie taki malutki prezencik. I tu w tym prezenciku jest czekolada i stóweczka. To jest pierwszy prezent w takiej pięknej małej torebeczce. Stóweczka. I to jest jakaś taka czekolada, nie wiem jaka. To jest z rodzynkami i orzechami laskowymi. Taką jak lubię, będzie naprawdę fajnie. Drugi prezent to jest czekolada też, tylko to już niestety to jest taka duża czekolada, Milka Oreo, tylko już jest niestety trochę zjedzona, jak widzicie. Przeze mnie, ale taka czekolada. Do, następny prezent to jest taki. I tu jest koszula nocna. To jest taka torebka, jeszcze raz wam pokażę. I tu jest taka koszula, bardzo nam się podoba. Lubię koszule nocne. Taki kotek tutaj. Rękawy trzy czwarte i dosyć taka długa, długa, więc jest bardzo fajna. I do tego, do tego kompleciku dostałam jeszcze coś, tylko muszę się odsunąć. Odepnę. Czekajcie. To jest taka piżama. Taki tutaj taki wzór ma, do tego takie fajne spodenki. To właśnie taka piżamka. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla was vloga w piżamie. Takiego właśnie domowego vloga. Więc to jest drugi prezent. A i nie mówiłam od kogo to jest. To jest prezent. Ta koszula i piżamka, którą mam na sobie, to jest prezent od mamusi mojej. To jest prezent od, od mojej dalekiej dosyć rodziny. Od moja prababcia miała siostrę i ta siostra miała córkę. I od tej córki męża i siostry. I córki też. Taka czekolada. Tak jak mówiłam, a tu dostałam jego pradziadka. Takie. Okej. Kolejny prezent to już ten. I tu jest kalendarz adwentowy dostałam z czekoladkami. To już sobie od razu schowam, to do tego dostałam taki fajny długopis.
Adrian.
I do tego dostałam takie coś. I to, to jest takie fajne, bo jak tu widzicie, już mogę wam też pokazać. To się, tego Mikołaja się wkłada do mleka gorącego i tego, i w środku są małe marshmallows. Wiecie, te malutkie pianki takie w środku są. I to wygląda takie coś jak tu, o.
Lepiej pozwolimy.
Więc naprawdę bardzo fajne. To dostałam od mojej prababci. Mojej prababci i babci Halinki. Takie piękne. I największy prezent, który dostałam od mojej najkochańszej babci Wolki. O Boże. To jest tak, to jest krem do rąk, mój ulubiony. Krem do rąk. Do tego jest taka paletka cieni, taka mała. Lubię takie paletki. I to jest paletka z Eveline. I tylko są tak fajne buty. Wyjmę tylko może. O! Takie fajne buty zimowe, bo mi się zniszczyły. Nie miałam takich porządnych. I w końcu mam. O, no tak. Jeszcze tą stronę. Podeszwa jest taka dobra. Więc to były moje wszystkie prezenty świąteczne, jakie dostałam w tym roku. Jak widzieliście, były takie ubogie. Takie, no wiecie, jakie one były. Ale naprawdę się z nich cieszę, bo i krem... Przepraszam was, kochani. Bo i krem... Bo i krem był fajny, i ta paletka cieni. No i te buty, naprawdę solidne, takie ciepłe.
To wycieczka szkolna albo, nie wiem, może jakieś zajęcia dodatkowe. Pewnie się nie widziałyśmy, co? Ale tak wyglądasz?
Więc no to były moje wszystkie prezenty. Więc jeśli wam się taki filmik podobał z prezentów moich, to zostawiajcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie, subskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia już w następnym odcineczku, już w nowym roku. Oczywiście też życzę wam szczęśliwego nowego roku i udanego Sylwestra. Pa, pa! Łapeczki i subskrybujcie. Pa!